Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za, za zdrowie pana generała.
Как это, как, как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is, this is uh, really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w czwartek zapraszam na kolejny odcinek mojego nowego cyklu Terror Głupoty. Dzisiaj zaczynamy od Polski, bo właśnie zaczyna się, wchodzi w kluczową fazę projekt likwidacji kopalń węgla kamiennego na Górnym Śląsku, który, jak podliczyli eksperci z Fundacji Wolność i Własność, będzie kosztował dziewięć miliardów złotych. To jest taki przykład socjalistycznego zarządzania, bo wydamy dziewięć miliardów złotych na to, żeby nie mieć węgla. To tak samo jakbyście na przykład Państwo wydali sto tysięcy <laughs> złotych na to, żeby pozbyć się domu, albo żebyście Państwo wydali cztery tysiące złotych na to, żeby nie mieć samochodu. Absurdalna zupełnie, zupełnie kwestia. Natomiast do, i to jest nie koszt, wa-, wartość kopalń, tylko to jest koszt procesu samego zamykania, bo przecież trzeba będzie zatrudnić asys-, zamykaczy kopalń, asystentów zamykaczy, współpracowników zamykaczy, kontrolerów zamykaczy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jakie będą tego skutki? Skutki będą oczywiście idące w setki miliardów złotych, dlatego że stracimy dostęp do węgla kamiennego, czyli do podstawowego środku, do środka do produkcji prądu. I to jest sprawa, która pokazuje, która też wraca w sytuacji, kiedy mieliśmy do czynienia niedawno z blackoutem w Hiszpanii, Portugalii i Francji. I blackout uwidocznił to, o czym naukowcy, ale faktycznie naukowcy, a nie pseudonaukowcy, ostrzegają już od wielu lat, to znaczy, że tak zwane odnawialne źródła energii, czyli chociażby fotowoltaika, nie zapewniają energetycznego bezpieczeństwa nawet w krajach dysponujących lepszymi warunkami klimatycznymi dla fotowoltaiki niż Polska. No przecież zdecydowanie bardziej fotowoltaika sprawdza się we Francji, czy w, w Portugalii, czy w Hiszpanii, bo tam jest więcej dni słonecznych, słońce bardziej intensywnie świeci niż w Polsce. No i jeżeli mieliśmy niedawno blackout, wyłączenie systemu yy, zasilania w prąd w tych właśnie krajach, który wynikał z tego, że, że zepsuła się, zepsuły się źródła energii odnawialnej, okazały się niewystarczające, no to to samo, to samo będzie miało, będziemy mieli do czynienia w Polsce. I właśnie za to, żebyśmy mogli mieć taki blackout, jak go nie mamy, zapła-, za-, zapłacimy na początek dziewięć miliardów złotych, prawda? Także Także będzie. Jest to sprawa tak, tak poważna. Tutaj patrzę, proszę Państwa, na statystyki. Rząd chce zamknąć do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku czterdzieści bloków węglowych, a te bloki węglowe są, są podstawą naszej, naszego systemu energetycznego. Także, także, także tyle. Jest petycja nawet w tej sprawie powstała, która już ponad sto tysięcy ludzi ją podpisało, także, także Państwo też podpiszcie. Jeśli chodzi o sprawy polskie i terror głupoty, to właśnie, to właśnie Polska zawarła z Francją absurdalny zupełnie traktat o stosunkach wzajemnych. Dokument się nazywa tak. Wzaje-, traktat, traktat, nie, dokument się nazywa traktat wojskowy i jest tam tak zwana klauzula wzajemnego wsparcia w przypadku ataku na którejś z naszych państw, to znaczy jakby, jakby ktoś napadł na Francję, to Polska musi jej przyjść z pomocą, a jakby ktoś napadł na Polskę, to Francja musi jej przyjść z pomocą. No, hura optymistyczny, chór, hura optymistycznych polityków się odezwał, jakby zapomnieli, że w trzydziestym dziewiątym roku też mieliśmy taki traktat z Francją i pamiętamy, co z niego wyniknęło. Żołnierze francuscy sobie kwiatki zbierali, prawda, na, na, <laughs> na tam nad brzegami Somy i, i Marny, a krzyczeli, nie będziemy umierać za Gdańsk. No jasne. Więc ten traktat, oboję się, że będzie miał taki sam dokładnie rezultat. Ale po tym, jak podpisano traktat wojskowy, to podpisano drugi traktat, który dotyczy współpracy w zakresie cywilnej energetyki jądrowej i ma to drugie dno, ponieważ ten traktat de facto jest traktatem o ochronie klimatu. I w artykule siódmym czytamy tak. Obie strony będą dążyć do wspierania i wdrażania wielostronnych instrumentów dotyczących zrównoważonego rozwoju, takich jak Agenda dwa tysiące trzydzieści, na rzecz zrównoważonego rozwoju O N Z oraz Porozumienie Paryskie. Strony współpracują na rzecz szybkiej globalnej transformacji w kierunku neutralnych klimatycznie gospodarek i społeczeństw. Strony zobowiązują się do przyczynienia się do osiągnięcia europejskich celów klimatycznych, w tym celu na dwa tysiące trzydziesty rok i neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku w sposób zapewniający i zwiększający konkurencyjność europejskiego przemysłu przy jednoczesnym osiągnięciu transformacji społecznej i przemysłowej. Także, także tak naprawdę no, pojechał Tusku do Paryża podpisać traktat wojskowy, a podpisał traktat klimatyczny. No, efekt będzie taki, że na podstawie tego traktatu będziemy jeszcze szybciej, jak to się mówi, wygaszać nasz nasz, nasz przemysł, bo po co przecież to, po co przecież to nasz przemysł rządowi Tuska? Lepiej, żeby nie było ani kopalń, ani niczego innego, bo przecież kopalnie, lotniska, fabryki są w Niemczech. Także tak naprawdę ten traktat to jest mydlenie oczu i pieprzenie o Chopinie. Kolejne wieści z zakresu terror głupoty dochodzą z Krakowa. Urząd Miasta Krakowa postanowił zaangażować urzędników w propagandę rainbowjastą i wydano oficjalne zarządzenie. Kto w czasie obowiązków służbowych w magistracie krakowskim będzie chciał zrobić sobie zdjęcie z banerem rainbowjastym, tym tęczowym, to może uzyskać zwolnienie, które jest, które wchodzi mu w skład normalnych godzin pracy. Prawda? Także, także magistrat zresztą zaprosił pracowników na wspólne zdjęcie z symbolem dewiacji w trakcie pracy tych urzędników. To wszystko w związku z tym, że niebawem przez Kraków przejdzie kolejny Marsz Równości, tak zwany. W wydarzenie propagujące sprzeczne z naturą postawy ochoczo włączają się przedstawiciele miejskich władz. Teraz patronatu nad tęczowym marszem udzielił sam prezydent Krakowa Aleksander Miszalski, a pracowników Urzędu Miasta, samych pracowników Urzędu Miasta z podwładnych pana Miszalskiego ma zostać, ma zostać uformowana osobna kolumna, która przejdzie w tym, przejdzie w tym, w tym pochodzie. No, jestem bardzo ciekaw, czy, czy będą tam szli urzędnicy, czy osoby urzędnicze, bo jak Państwo pamiętacie, propaganda gender wymusza na nas, żebyśmy używali języka tak zwanego neutralnego płciowo. Na przykład sformułowanie urzędnik nie jest neutralne płciowo, bo zakłada płeć męską, urzędniczka też nie jest sformułowaniem neutralnym płciowo, bo zakłada płeć żeńską, w związku z czym lewactwo naciska na nas, żebyśmy mówili na przykład osoba, osoba urzędnicza, prawda? Także przejdą setki osób urzędniczych i osób nieurzędniczych w, w marszu rainbowjastym i ci, którzy wcześniej sobie zrobią zdjęcia z ich banerem, będą mogli zrobić to w godzinach pracy. Także, także, także tyle. czternastego maja w środę odbyło się pod budynkiem magistratu wspólne zdjęcie części urzędników razem z tęczową flagą. Tymczasem, jeśli mówimy o sprawach polskich i o terrorze głupoty, to mamy szokującą informację z Wrocławia. Tutaj doszło w jednej z podstawówek, doszło do awantury wywołanej przez niezadowolonych rodziców, których dzieciom kazano na zajęciach przebrać się za odmienną płeć. Stało się to w szkole podstawowej numer dwadzieścia dwa.
A okazją do tego był tak zwany miesiąc różnorodności, który prowadziła lokalna pani psycholog i kazała dzieciom przyjść na kolejne zajęcia przebranym za płeć przeciwną, czyli dziewczynki miały się przebrać za chłopców, chłopcy się mieli przebrać za dziewczynki i yy, dyrekcja szkoły nie poinformowała o tym pomyśle rodziców. No, to jest, to jest yy, objaw pewnej ułomności intelektualnej ze strony tej pani psycholog, która za to była odpowiedzialna, żeby zakładać, że o czymś takim dzieci nie powiedzą rodzicom w szkołach i że wszystko się przed rodzicami utrzyma w tajemnicy. No ale głupota jest, jest immanentną cechą środowisk lewackich. To zresztą profesor Wolniewicz świętej pamięci już zauważył, że spośród wszystkich ujemnych cech lewactwa najbardziej wydatną jest głupota i tutaj tej pani też to widać. No i więc oczywiście nie powiódł się jej plan, żeby ten pomysł utrzymać w tajemnicy przed dziećmi, no bo jakkolwiek ona sama ani, ani dyrekcja szkoły nie poinformowała o tym planie rodziców, to poinformowały same dzieci. Jeszcze na taki etap tajemnicy w, roz, w rozwoju genderologii, żeby nauczyć dzieci zachować tajemnicę przed rodzicami, to jeszcze genderyści nie wpadli. No, w każdym razie wywołało to skandal. A wszystko to stało się pod, pod egidą Urzędu Miasta Wrocławia. Oto fragment komunikatu. Miasto Wrocław było ważnym miejscem emancypacji kobiet i społeczności L G B T plus. Do akcji dołączają różne instytucje publiczne, jak na przykład Miejska Biblioteka Publiczna imieniem Różewicza, która na przykład wystawiła regał różnorodności z literaturą feministyczną i queerową. Również wrocławskie szkoły aktywnie angażują się w, obcho- w obchody. Uczennice i uczniowie oraz kadra pedagogiczna przygotowują inicjatywy, które mają na celu promowanie wartości, ot- otwartości na różne kultury, tradycje i perspektywy. No więc jak właśnie taką otwartość wykazała pani psycholog w szkole podstawowej numer dwadzieścia dwa we Wrocławiu, to wywołało to awanturę. Rodzice się oburzyli nie tylko na samą tą inicjatywę, ale na to też, że postanowiono to przeprowadzić bez ich wiedzy, a więc bez ich poinformowania, czyli taki skrajny brak szacunku. Kiedy rodzice podnieśli protest, zrobili to w internecie, to dopiero wtedy szkoła stanęła na stanowisku, że akcja nie jest obowiązkowa, tylko dobrowolna i, i to też nie uspokoiło środowisk rodziców. Także to jest też, to jest też yy, no, pokazuje, w którą stronę pójdzie gender, rozwój genderologii w polskich szkołach podstawowych. Tymczasem yy, kończący się tydzień przyniósł nam sporo, sporo sporo jeszcze innych, innych przykładów terroru głupoty z zakresu choćby klimatyzmu. No i proszę bardzo, jest przygotowana specjalna biała księga dla polskich negocjatorów, którzy pojadą na C O P trzydzieści, C O P trzydzieści, czyli C O P trzydzieści. To będzie, to będzie mm, takie, taki główny, główne spotkanie, główny taki szczyt klimatyczny, który się odbędzie w mieście Belém w Brazylii dziesiątego i jedenastego listopada w tego roku i na nim też będzie obecna delegacja polska. No i dla tejże właśnie delegacji polskiej przygotowano białą księgę, która będzie się koncentrować na identyfikacji barier i wdrażaniu regulacji i polityk publicznych w Polsce oraz na opracowaniu praktycznych rozwiązań, które mają realnie podnieść jakość procesu legislacyjnego w dobie walki ze zmianami klimatu. I teraz patrzcie Państwo, co tutaj się znalazło w tej białej księdze przygotowywanej dla polskich negocjatorów, prawda? Otóż jest tam tak, dyrektywa, dyrektywa C S R D określająca obowiązki przedsiębiorstw w zakresie zrównoważonego rozwoju. Regulacja określająca rozszerzoną odpowiedzialność producenta. Wiecie Państwo, co to jest rozszerzona odpowiedzialność producenta? To jest taki, taka, <laughs> taki bełkot oczywiście, który mówi o tym, że na producencie będzie ciążyć odpowiedzialność za to, jeżeli jego produkt wywoła, wywoła złe skutki dla zmian klimatu, prawda, bez wiedzy konsultant, konsumenta. No, absurdalne zupełnie rozwiązanie, które spowoduje to, że, że firmy producenckie będą mogły być pozywane przez cwaniaków do sądu, jeżeli tylko tacy cwaniacy uznają, że tam firma, prawda, sprzedając im produkty, nie przyczynia się do, do zahamowania zmian, zmian klimatycznych. No i najważniejsze, dyrektywa w sprawie efektywności energetycznej budynków, to znaczy polska delegacja ma jechać na ten szczyt klimatyczny w Belém w Brazylii i tam mówić, że Polska będzie, czy głosować za tym, no zapewniać i prowadzić do tego, żeby, żeby weszła w Polsce dyrektywa w sprawie energetyczności, efektywności energetycznej budynków, czyli żeby zmusić każdego do, do tego, żeby mieszkał w budynku nieemisyjnym, czyli na przykład, żeby ktoś, kto mieszka w sześćdziesięcioletnim domu, musiał sobie panel fotowoltaiczny postawić. Także, także coś, coś dramatycznego w ogóle. Coś dramatycznego. Yy, także, także tyle. Tu okaz- ciekawe rozwiązanie legislacyjne płynie z Sydney. Tam przez ostatnie kilkanaście lat para dwóch transseksualistów skarżyła się w mediach, że nie czuje się równo traktowana na rynku mieszkaniowym, ponieważ nie mogą sobie znaleźć mieszkania, w którym żyliby na takich samych warunkach jak wszyscy inni, no bo twierdzili, że oni się obnoszą z tym, że są Że są transseksualistami, co budzi ostracyzm u sąsiadów, którzy nie chcą mieć takiego sąsiedztwa, ale też, jak tutaj, jak tutaj pani Brown, która wcześniej była panem Brownem, mówi w rozmowie z mediami, to, to doprowadziło to też do tego, że właściciele mieszkań nie chcieli im tego wynajmować. No i trwało to i trwało, aż wmieszała się w, w cały spór Rada Miasta Sydney i postanowiła, postanowiła przeznaczyć na wsparcie a kwotę dwa i cztery dziesiąte miliona dolarów australijskich na wsparcie organizacji, która wybuduje osiedle dla, dla transseksualistów, i ta, ta organizacja ma tutaj dostawać dofinansowanie z Rady Miejskiej Sydney, żeby ten problem rozwiązać. Socjalizm, jak wiadomo, to jest ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. I to jest właśnie dokładny tego, dokładny tego, tego, no, przykład. Dziękuję Państwu serdecznie. To wszystko w dzisiejszym wydaniu Terroru Głupoty. Nadchodzący tydzień zapowiada się pod tym względem rekordowo, także wydaje mi się, że za tydzień będę miał dla Państwa szereg wiadomości gorszych. Do zobaczenia.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.